I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tamtym odcinku nie, po prostu rozwaliliście system, rozwaliliście system łapeczek. Poprosiłem was tylko o pięćdziesiąt łapek w górę, a patrzcie, ile dobiliście. sto dwadzieścia cztery albo sto dwadzieścia osiem łapek w górę. Wow, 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 po prostu wow. Bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Więc może w tym odcinku zwiększymy próg łapek do sześćdziesięciu łapek w górę, sześćdziesiąt łapek w górę i będzie kolejny odcinek na moim kanale. Pewnie albo kozacki patencik na kaskę, albo po prostu rozdawanie kasy widzom, gdyż po prostu dużo osób mm, po-, potrzebuje, no nie ma gotówki do G T A, więc na przykład dzisiaj wchodzę sobie właśnie na konsolę, żeby nagrać dla was odcinek z podziękowaniami właśnie za sto dwadzieścia osiem łapeczek, więc to jest po prostu wow, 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 wow. I właśnie widz mi wysłał wiadomość głosową, czy mu pomógł jakoś zarobić, czy mam jakiś napad, czy nie wiem, czy po prostu mógłbym jakoś pomóc zarobić, czy mu dał chociaż milion, bo zbiera tam na biuro i czy tam na opresora też. Więc tak myślę, dobra, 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 dużo osób też potrzebuje gotówkę, więc dobra, wracamy do rozdawania gotówki widzom, więc w tym odcinku będzie można zgarnąć darmowy milionik. Jeżeli potrzebujesz darmowego miliona, to po prostu napisz mi w komentarzu jakiś fajny komentarz, a po prostu nie przypnę ci serduszka i nie odpiszę, bo tam no po prostu tego nie robię, więc nie wiem, na Instagrama możecie wpadać i po prostu jak macie takie same niki na Instagramie i na tym, no to nie musicie nic robić, a jeżeli po prostu macie inny nick na Instagramie niż na YouTubie, to po prostu napiszcie w komentarzu swoją nazwę z Instagrama, to ja do was napiszę na Instagramie, jeżeli wygracie darmowy milionik, tak, darmowy milion dosłownie za nic, za nic. Dosłownie za nic i tak możecie pochwalić, bo za te łapki w górę kupiłem sobie Lamborghini Huracan. Tutaj właśnie stoi moje Lamborghini Huracan. E, kupiłem sobie takie Lamborghini Huracan za wasze łapki w górę, więc jakbyście tutaj zostawili też pewnie tak z sześćdziesiąt łapek w górę, to będzie chociaż na benzynę do Lamborghini Huracan. Patrzcie, jakie fajne. I ten dźwięk silnika i te strzelanie, nie? Patrzcie, ła, to, to, to wszystko za łapki od widzów. Nie wiem, jadę pod prąd? Chyba nie. Dobra, nie wiem. <laughs> Więc ekipa, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to proszę was, zasubskrybujcie ten kanał, gdyż no, tak jak wam obiecałem, jeżeli do końca czerwca dobijemy dziesięć tysięcy subskrypcji, to będzie na kanale mega, mega fajniutki specjal i po prostu bardzo, bardzo dużo osób nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jeżeli byście mogli, nie wiem, zasubskrybować ten kanał, udostępnić ten kanał znajomym i nagrywać i inne takie nagrywać, o Jezu, przeczytałem tutaj ten <laughs> komentarz od widza, sorry, nagrywać, <laughs> subskrybować. E, bo tu właśnie widz chciał ze mną nagrać, no to jesteś na odcinku, mordeczko, pozdrawiam cię, Macio dwadzieścia dziesięć e, pięćset cztery, dobra, pozdrawiam cię, mordeczko, więc może się cieszę, że jesteś na odcinku, jeżeli ty chcesz wystąpić na odcinku, to też możesz po prostu dołączyć do mnie do sesji, zapytać się, czy nagrywamy i inne takie, więc nie ma problemu, no i zarysowałem Lamborghini Huracan, no to musi się dobić teraz tak, nie wiem, z dwieście łapek w górę, żeby e, zrekompensować tą rysę. <laughs> Nie, a tak w ogóle jeszcze raz wam dziękuję za tyle łapek w górę, zostawcie teraz suba, łapę w górę.
Udostępnijcie ten kanał dosłownie wszystkim, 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 ale to wszystkim swoim znajomym. I powiem wam tak, że teraz postaramy się zrobić maraton. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie sześćdziesiąt łap w górę, to już jutro pojawi się kolejny odcinek. I tak co odcinek będziemy zwiększać próg łapek, zobaczymy, ile łapek wam się nie uda dobić, więc napiszcie, czy akceptujecie takie wyzwanie. To jest dla was takie wyzwanie, żeby dobić teraz sześćdziesiąt łap w górę. Dobijamy teraz sześćdziesiąt łap w górę i co odcinek będzie więcej, więcej i więcej. Zobaczymy, ile wam się nie uda dobić. Mam nadzieję, że szybciej nie zbankrutuję. No mam, mam teraz na koncie sto pięćdziesiąt milionów, sto pięćdziesiąt cztery miliony mam prawie, więc mam nadzieję, że nie zbankrutuję. Czekajcie, e, co dziesięć łap jeden odcinek, pokalkulować to, pomnożyć to przez pierwiastek sześćdziesięciu ośmiu, pomnożyć to przez drugą wojnę światową, przez rok produkcji Mercedesa, pomnożyć to przez e, rok wydania Red Bulla, pomnożyć to przez datę produkcji na chlebie tostowym, pomnożyć to przez datę produkcji Red Bulla, którego właśnie piję. E, wychodzi stacja okręgowa, e, pomnożyć to przez jeszcze przez księżyc, pomnożyć to przez gwiazdki. Wychodzi jakieś sto pięćdziesiąt biliardów łapek w górę, żeby właśnie wydać wszystkie sto pięćdziesiąt milionów z mojego konta. Nie wiem, skąd ja te obliczenie wziąłem, ale mam nadzieję, że wam się podobało, więc <laughs> możecie za te same obliczenie zostawić łapę w górę i suba, bo chyba było bardzo ładne obliczenie, więc ekipa, ja już nie przedłużam, jeżeli odcineczek wam się podobał, w tym odcineczku możecie zgarnąć darmowy milionik. Co trzeba zrobić, to wystarczy po prostu napisać swoją nazwę z Instagrama, do was się odezwę na Instagramie, jeżeli wygracie. I jeszcze możecie wspomnieć, na jakiej platformie gracie, jaki macie level w G T A pięć Online, gdyż e, jeżeli macie tam, nie wiem, powyżej tam, nie wiem, czterysetnego, pięćsetnego, sześćsetnego, tysięcznego levela, to nie piszcie, nie bierzcie udziału, bo ja bardziej chcę pomóc takim osobom, które zaczynają, albo które, nie wiem, nie mają, na przykład tak, nie mają nic prawie, albo coś, gdyż na przykład jak, chłopie, masz tysięczny level i ty masz pięćset dolarów na koncie, no to chyba coś jest nie ten tego, nie? No, chyba tak. Więc ekipa, jeżeli podoba wam się odcinek, to zostawcie suba, łapę w górę, nie wiem, który raz już to mówię, ale to mówię wam, żebyście zostawili suba, łapę w górę i dobicie tak tu, nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, bo te Lamborghini jest tak zniszczone, że będzie mnie drogo kosztować. Hmm. Jestem ciekaw, jakie auto sobie kupię w następnym odcinku za łapki od widzów. Hmm. Tego, nie powiedziałem tego na głos, nie wiem. <laughs> Dobra, cześć!